Beze mnie sobie nie poradzicie, więc też wszedłem, nie? Nie, ja dam radę sam, spokojnie, w ogóle się nie przejmujcie. Tylko jakbyście tutaj trochę miejsce zrobili, ja jestem tak Jestem gotowy, jakby coś. Jak to jest, że jak jest się na statku, to od razu się jest zagonionym do pracy? Niedługo wszystko stanie się jasne. Spokojnie, spokojnie, mam za dużo siły, więc nie dziękujcie. Pora jest nieludzka, jeszcze śpię, ale nie mogę narzekać, ponieważ dzisiaj nastąpi bardzo ważny moment. Ktoś mi pozwolił, mam nadzieję, że to nie jest błąd i jeszcze nie zostanę cofnięty, odbyć rejs darem młodzieży, prawdziwą legendą polskiego morskiego życia, a więc statkiem, który przejął te historyczne tradycje polskich statków szkoleniowych. I jestem już zaopatrzony w sztormiak, w worek marynarski i za moment moja jakże niegodna stopa dotknie nie podłogi, a pokładu. I uwaga, to jest ten cudowny moment. Dzień dobry panowie, znajdzie się jeszcze jakieś miejsce dla majtka? Idealnie, poznamy każdy zakątek tego wspaniałego statku. Trzeba machać, jak w familiadzie. Proszę bardzo, jak pięknie prezentuje się nasza przyszła morska kadra oficerska. I pomyślałem, że gdy mamy przed sobą tak imponujący widok, to będziemy mogli zastanowić się, dlaczego te polskie mundury wyglądają tak, a nie inaczej. Zacznijmy od samej góry, od czapki. Ktoś by mógł powiedzieć, no dobrze, ale tutaj daszka brakuje. Takie inne wojska w ten sposób się prezentują. Jednak mamy tutaj do czynienia z czymś bardzo praktycznym. Ten daszek w trakcie prac na statku mógłby haczyć o liny, inne elementy, więc z niego zrezygnowano. Chyba tym najbardziej charakterystycznym elementem są te oto trzy paski, które symbolizują wygrane bitwy przez admirała Nelsona. A gdy admirał Nelson pożegnał się z tym światem, to na znak żałoby noszono czarny krawat, którego ślad dzisiaj zresztą też pozostał. I przepraszam, że tak się doczepiłem akurat tutaj, ale pokażę, żeby to lepiej było widać, że ten krój munduru jest trochę taki robiony w kwadrat, w prostokąt I według legend to nic innego jak ślad tej dawnej pierwszej rekrutacji na statki. I opowiadano, że w porcie brano delikwenta, upijano go, zakładano mu worek na głowę, a później na statku tylko wycinano miejsce na ręce i na głowę, stąd taka workowata nieco konstrukcja, która zresztą do dzisiaj została. No i coś, co jest jeszcze bardzo charakterystyczne, szerokie spodnie, szersze niż inne wojska, a dawniej były jeszcze nieco szersze. I nie chodzi o to, że nasi adepci morscy to jest aspirujący przyszły zespół hip-hopowy, a to też ma wymiar praktyczny. Gdybyśmy brodzili w wodzie, to w każdym momencie można by było po prostu sobie takie spodnie podwinąć, wszystko wtedy by bardzo dobrze działało. Pięknie się prezentują, ale na sobie mają kawał historii. No, niepowtarzalna okazja. W tym kubryku zazwyczaj tak spokojnie nie jest. Znajdujemy się w takim pomieszczeniu, gdzie studenci czy uczniowie żyją, śpią i najczęściej są bardzo głośno. Jak widać na załączonym obrazku, również idealnie dbają o czystość. Gdybym tutaj wpadł z białą rękawiczką, to by się kurzyło i na pewno jakaś kara przez bosmana byłaby zadana, ale miejmy świadomość, że to, co jest najciekawsze, to fakt, że na darze młodzieży przez bardzo długi czas trwały spory. Czy czasami ci uczniowie nie powinni, tak jak na darze Pomorza, spać na hamakach podwieszonych pod sufitem? I tak chcieli niektórzy, no ale inni mówili, no dobrze, już tam nie przesadzajmy, dajmy im jakieś tam normalne łóżka i ostatecznie ta koncepcja zwyciężyła. Szkoda tylko, że ten bałagan zwyciężył porządek. Chyba najbardziej charakterystyczny motyw wszystkich korytarzy tutaj pod pokładem, a więc całe długaśne rzędy ręczników, kolorowo, każdy inny. I to jest najlepszy znak, że w kubrykach, tutaj w środku, w tych częściach wspólnych toczy się życie. Gdy ręczniki znikną, to będzie znak, że statek już teraz niestety samotnie stoi w porcie. Ależ widok, ależ hałas, jest tutaj wspaniale. Znajdujemy się w siłowni, ale nie takiej, w której możemy mięśnie szlifować, ale takiej, w której stoi cała ciężka maszyneria. Za mną silniki Cegielskiego, wojska konstrukcji i zapewniają nam napęd. Tutaj widzimy, jak świetnie to działa. Śruba się obraca, my płyniemy idealnie. Płyniemy dość szybko, a wszystko dzięki tej już nie najnowszej Ale dalej sprawnie. Imponujący. Mostek na statku jest oczywiście bardzo ważny, nie należy przeceniać jego roli, ale tutaj mamy coś równie istotnego. Tu, gdzie teraz stoję, jest świetny punkt obserwacyjny, na którym urzęduje tak zwane oko, a więc istotna osoba, która nieustannie wypatruje horyzontu i raportuje wszelkie napotkane obiekty. I aby precyzyjnie określić położenie takiego obiektu, używa się takiego sprzętu, to jest namiernik. I teraz, gdy spojrzymy przez ten otwór, na przykład powiedzmy ten obiekt będzie tutaj i wszystko nam się pięknie zejdzie w jednej linii z tą oto żyłką, to wtedy wiemy, że na przykład statek piracki na horyzoncie jest na kącie 20 i taka informacja zostanie przekazana do oficera. A więc mamy do czynienia z poprawą bezpieczeństwa. Gdybyśmy na przykład tutaj górę lodową spotkali, co przecież w czerwcu na Bałtyku jest niezwykle częstym zjawiskiem, to absolutnie unikniemy takiej katastrofy, która dopadła Titanica, a więc jesteśmy w dobrych rękach. Alarm do żagli. To oznacza, że jestem już spóźniony. Co się teraz będzie działo? Jeden wielki chaos. To oznacza, że będziemy musieli podnieść żagle, po prostu. Ale tak naprawdę nikt w trakcie takiego alarmu nie do końca wie, o co chodzi. Są podawane poszczególne numery, nazwy żagli. Jeden wielki chaos. Po prostu będę udawał, że wiem, co robię.
No i wejdę. Bram stop! Bram jedzie szybciej! Bram szybciej!
Tak, Brom idzie dużo lepiej. Czy Brown, Bram.
Bram szybciej! Tak powiedziałem, bram szybciej!
No właśnie, pan powiedział wyraźnie.
Wszystko stop! Tak! Sam bram jedzie, sam bram, tak? I raz! Raz!
I teraz bardzo ważny moment. Nasz dar młodzieży zaczyna płynąć w taki prawidłowy sposób, czyli pod żaglami. Powierzchnia ich jest imponująca, około 3000 metrów kwadratowych, czyli tyle, co dużej wielkości hipermarket. Dość potężny, a to wszystko zapewnia nam wspaniałą prędkość w morzu.
Wiedziałem, że prędzej czy później się to stanie. Komendant mnie wyrzucił za durne wygłupy. Dlatego jestem sam w szalupie ratunkowej, na środku morza, obok nikogo, zdany tylko na siebie. Dali mi kapok, koło ratunkowe, więc tak siedzę na wszelki wypadek, jakby nastąpiło jakieś zagrożenie. Ale skoro już tutaj jestem, to pomyślałem, że opowiem o tym, co w takiej szalupie znajdziemy. Proszę bardzo, silnik prawdziwy, uruchamiany na korbkę. Mam nadzieję, że nie zawiedzie, gdy będę go potrzebował. Nieco dalej ster, wszystko powinno działać. Jakieś zapasy żywności, wiosła, dlatego jakaś tam iskierka nadziei się pojawia, ale sam pośrodku morza, potem oceanu, nie wiem, czy przyjdzie ratunek. Ahoj, przygodo! Nie śpię, nie śpię, chociaż jest środek nocy, mniej więcej druga, to dostałem ważne zadanie, ponieważ wyznaczono mnie do warty od 24 do 4 rano. Tak zwana wachta cmentarna. Oczy mi się zamykają, ledwo co już tutaj stoję, ale jest to taka warta trochę zaszczytna, ponieważ nazwa bierze się z tego, że od czasu do czasu ponoć można usłyszeć tutaj jakieś duchy, nadprzyrodzone dźwięki. Póki co grzecznie czekam. Trochę podsypiam na linach, ale nie wolno mi, dlatego historycznie marynarze jakoś sobie z tym musieli radzić i to powiedzenie o oczach na zapałkach właśnie się bierze z morza. I naprawdę według opowieści bywało tak, że brano kawałki drewna, wkładano między oczy i w ten sposób noc się dało jakoś wytrzymać. Inni, nieco bardziej radykalni, wcierali sobie tytoń w oczy, aby nie spać również. Ja mam nadzieję, że wytrzymam, a za moment pokażę być może znacznie bardziej charakterystyczną rzecz dla tej nocnej wachty niż spanie na linach, ale chwileczkę to się jednak chyba zdrzemnę. Definicja wachty nocnej. Półprzytomne twarze, jak widać na załączonych obrazkach, które skupione są na misternej robocie. Obieranie ziemniaków na samym Placu Kaszubskim, absolutnie centralnym punkcie, chyba najbardziej znanym. No ale jak Anglik przyjeżdża, to Plac Kaszubski jest dla niego nazwą bardzo trudną do wymówienia, więc mówi Potato Square po prostu, czyli plac ziemniaczany. Jutro rano, jak się wachta nocna sprawi, to nawet na obiad będą ziemniaki. Urozmaicenie.
Jakby nie było ich codziennie. Tylko się zastanawiam, jak to działa, jak ja dzisiaj jadłem makaron. Co się dzieje z tymi ziemniakami? Może ktoś wie z Państwa? Ktoś wie? Nie. No któż by pomyślał, że prędzej czy później zostanę zagoniony do tej jakże zaszczytnej pracy, szorowanie pokładu, zwłaszcza statki szkoleniowe takie jak Dar Młodzieży słynęły z czystości. Można tutaj było kroić chlebek. Po pierwsze dlatego, żeby się kapitan o paprochy nie potknął. Po drugie, pamiętajmy, że taki statek to jest wizytówka Polski w świecie. Jednak oficerowie nie ufali takim majtkom jak ja na słowo, sprawdzali. Legendy mówią, że w jasnym stroju kładli się i gdy oficer się podniósł i strój był brudny, to cała wachta miała problem. Poza tym osławiony test białej rękawiczki w rzeczywistości ma rodowód morski i w ten sposób sprawdzano właśnie białą tkaniną, czy jest ok. I chwila prawdy do poprawki. Jadę dalej. Jak mnie bosman zobaczy. A cóż tutaj się właśnie stało? Nasz kolega Bosmański zasygnalizował wszem i wobec, która jest godzina. I odbyło się to w taki sposób, że wybito szklanki, najpierw dwie, później dwie i jeszcze jedną. To oznacza, że mamy 2,5 godziny od objęcia ostatniej wachty. Jest godzina 10:30, a to oznacza, że zbliża się obiadek. Ale jest to zwyczaj bardzo stary, na darze młodzieży kontynuowany z czasów, gdy tutaj jeszcze wisiała klepsydra i pomimo tego, że właściwie każdy dzisiaj ma już zegarek na ręku, to nadal w ten sposób podaje się godzinę, a przy okazji Bosmański mówi również wszystkim, że jest tutaj czuwa i na morzu jesteśmy bezpieczni. Mesa oficerska, moje absolutnie ulubione pomieszczenie, ponieważ tutaj oficerowie i tacy zwykli zjadacze chleba albo ziemniaków jak ja mogą się nieco posilić. Za chwileczkę zabieram się do jedzenia, ale najpierw zwróćmy uwagę, że na ścianie obserwuje mnie nasz dobry znajomy. To nikt inny jak święty Mikołaj, tak, ten sam od prezentów, który jest patronem marynarzy, chroni, aby nic nam się tutaj w czasie rejsu nie stało i właśnie dlatego w wielu portowych miastach jest sporo jego ulic czy kościołów. I co bardzo ciekawe, a propos tego jedzenia, które tutaj już pięknie pachnie, to są ziemniaczki obrane przeze mnie, zarówno oficerowie, jak i zwykli studenci dostają tak samo. Pełny egalitaryzm pod tym względem.
Halo, halo, proszę bardzo. Tutaj już ciepły obiadek czeka. Czy to jest koniec świata? Nie, to jest koniec wachty. I ta niekończąca się kolejeczka po prostu czeka grzecznie na jedzenie. Cóż tutaj mamy? Ja wiem, że pan jest głodny. Ja mam tego pełną świadomość, a mogę na moment przejąć, żeby wszystkim pokazać. Dziękuję uprzejmie, proszę. Nie kłamałem. Czyli mamy to samo, co oficerowie, tutaj w wersji z kaszą. Ziemniaczki, które obierałem tymi ręcoma, się skończyły, ale co zrobić? Następnym razem. Wszystkiego dobrego, smacznego. Świnoujście, ja taki nieuczesany. Bardzo dziękuję panowie. Co złego to nie ja. Wszyscy wiemy, że to nieprawda. Tyle miesięcy na morzu. Brodą już zarosłem cały i czekałem na moment, gdy mogę stopą dotknąć suchego lądu. Udało się. Mam nadzieję, że wspólnie udało nam się również, oprócz tego, że przetrwaliśmy, poznać nieco lepiej to marynarskie życie. Darze młodzieży, będę tęsknił za całą ekipą. Dziękuję. Nikt mnie nie żegna.